Cześć, to Duszek i zapraszam was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka z Wiedźmaka pierwszego. No jak widzimy, zaczęło padać, tak więc jako że jesteśmy ludźmi, schowajmy się gdzieś może w karczmie, aby nie moknąć. E, a wracając do tego, co robiłem w poprzednim odcinku, to jak pamiętacie, miałem wielki kłopot z wejściem do magazynu w slumsach i myślę, że ten kłopot rozwiązałem, ponieważ dowiedziałem się, e, że potrzeba pomedytować do północy, co właśnie teraz zrobimy.
O co chodzi? A Chcę od...
E, bem, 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 bem. Pokój pięć orenów, świetnie. E, no jak już wspominałem, pomedytujemy do północy i myślę, że to coś da, ponieważ nawet w samym questie jest wzmianka o tym, że to o północy ma się odbyć to całe spotkanie, tak więc e, pomedytujmy do północy. Te dwadzieścia godzin w tej i we w to nic nam nie zrobi. I tak, co jeszcze mam powiedzieć? Nasz Geralt wstaje. Mogę wam powiedzieć, że nie widać tutaj baraniny, który był tutaj w poprzednim odcinku. Nie wiem, co się z nim stało, chyba gdzieś stąd sobie wyszedł. Albo nie wiem, jakąś tam akcję kombinuje. Nie wnikajmy w to. E, mogę wam jeszcze powiedzieć, że niedługo wykonamy również questa z pamięcią ostrza. Lecz pierw zajmijmy się questem właśnie z tymi magazynami w slumsach. O, widzicie, już przestało padać, całkiem fajnie. Nigdy nie lubiłem deszczu w Wiedźminie i nigdy go nie polubię. E, no dobrze, wchodźmy do magazynu.
Nie ma Javeda ani magistra, ale lepszy ryc niż nic. Do dzieła.
Kto to jest? Nie tak się umawialiśmy, Glino.
Spokojnie, to tylko Wiedźmin. Na pewno słyszałeś, że Wiedźmini to bezwolne golemy. Wykonują polecenia pracodawcy. Szybko i skutecznie, bez marudzenia. Prawda, Geralt?
No prawda, to jest całkiem porządne stwierdzenie na temat Wiedźminów. Ja się z tym całkowicie zgadzam.
Prawda.
Widzicie? Nie ma się czego bać. Zresztą ty też nie przyszedłeś sam. A teraz dobijmy interesu.
Nie ufam mu. Słyszałem, że to pieprzony masowy morderca zarąbał ponad tuzin naszych ludzi.
Nie bawmy się w wyliczanki, kto ilu zabił. To przeszłość. A mamy rozmawiać o przyszłości. Twojej przyszłości, która będzie bardzo nieprzyjemna, jeśli Javed się dowie, że go oszukiwałeś. A wierz mi, dowie się. I to wkrótce, jeśli nie zaczniesz gadać.
Blefujesz. Nie dam się zastraszyć.
Dość tego. Gadaj, gdzie jest Javed i wiedźmińskie tajemnice, albo skroję cię po kawałeczku szczurom na pożarcie.
Vincent, zatrzymaj go! Ja nic nie wiem! Byłem pomocnikiem księgowego Salamandry. Javed już mi nie ufa, nie wiem, gdzie jest i co zamierza.
Magister?
Nie wiem, wyjechał gdzieś.
Coś kręcisz. Chyba porozmawiamy inaczej.
Miałeś mi dać ochronę w zamian za zeznania. Umawialiśmy się. Nic nie wiem, przysięgam na grób matki. Zatrzymaj tego potwora. Przecież jesteś stróżem prawa, to będzie morderstwo. Zamierzasz na to bezczynnie patrzeć?
Nie, już wychodzę. Poza tym wiem, że brałeś udział w morderstwie rodziny Raymonda. Wiedźminie, uwiń się szybko.
<laughs> Aha, czyli Vincent wykorzystuje nas jako e, bandytę do zadań specjalnych, do tych spraw brudnych. Słuchajcie, wypróbujmy sobie Igni. Oh yeah! Wiedziałem, że inwestycja w Igni to będzie dobry pomysł. A rozważałem też inwestycję w Arda, ale teraz widzę, że inwestycja w Igni bardziej się opłaca. Mm, nabijmy tego bandytę salamandry. Nie używam stylu grupowego, ponieważ on jest u mnie słabo bardzo rozwinięty, ponieważ rzadko go używam. Wolę style szybkie i silne, bo dają o wiele więcej skuteczności. Może jeszcze raz użyjemy Igni? Czemu nie? O, fajnie to wygląda. Dosyć spektakularnie. No ale cóż, pokonaliśmy wszystkich bandytów, wyjdźmy sobie z tego cholernego magazynu. Nie lubię ciasnych pomieszczeń. Eee, I co teraz? Gdzie jest pan Vincent Mace? Aha, wrócił się do swojego posterunku. No, szkoda, bym sobie z nim pogadał. No ale cóż, zajmiemy się teraz questem Pamięć Ostrza, jeżeli mi oczywiście pamięć nie myli. Eee, zadania, zadania, zadania. Podejrzany... Pamięć ostrza, proszę bardzo, na mapie, tak. I mamy pogadać z hazardzistą, ale jeżeli dobrze pamiętam, czytając poradnik, to hazardzista pojawia się tylko w dzień, tak więc powinniśmy się znowu pomedytować do ranka, dokładniej do świtu. I znowu stracimy pięć orenów!
I nadali.
O, karczmarzu, ja tutaj chcę odpocząć.
Chcę od...
Płacę pięć orenów, to taka wielka suma. A ty ze mną nie chcesz, nie chcesz gadać. Człowieku, to jest taka wielka suma, że to kupisz sobie normalnie willę z basenem, helikopterem i straż pożarną i w ogóle. No dobrze.
Swoją drogą to trochę dziwne jest mm, ten pomysł z, z spaniem.
Muszę w kapkę odpocząć.
Znaczy nie spaniem, wynajęciem pokoju, bo u niego wynajmujemy pokój, a naprawdę to stoimy sobie na tym fajnym dywaniku, sorry, kucamy na tym fajnym dywaniku i medytujemy. Mniejsza o to, pogadamy z hazardzistą.
Nie wyglądacie mi na szczęśliwego w miłości, panie. Tuszę, że macie wielki fart w kościach.
Jeśli chodzi o kości, to powodzi mi się różnie.
Panie, nie myślcie, że chcę was okpić czy ze skóry złupić. Uczciwą partię proponuję.
Wierzę.
Od razu widać, żeście człek bywały. Nie to, co te ciury tutaj. Zagrać z taką figurą to honor dla mnie.
Jestem Wiedźminem. Nie boisz się, że rzucę urok na kości?
Lepiej przegrać ze światowym człekiem, niż wygrać z byle chłystkiem. Z tutejszymi chreczkosiejami i tak można grać tylko o kapustę. Grywałem drzewiej z myśliwym. Dorzeczny to był kompan, alem go dawno nie widział.
Z tego co wiem, myśliwy nie wróci.
Po prawdzie to myślę, że się zraził. Lubił grę o duże stawki, a szczęścia w kościach mu brakowało.
Szczęścia w miłości też.
Skoro tak mówicie,
E, Okej, srebrny miecz.
Srebrny miecz. Mówi ci to coś?
radbym usłyszeć, czemu pytacie.
Nie mam czasu na pogawędki.
Dostojny panie, nie gniewajcie się.
Przejdźmy zatem do sedna. Skąd go masz?
Wygrałem od kogoś, chyba od ogrodnika.
Wy to widzicie?
Gdzie go znajdę?
Lewitująca gruszka.
Pracuję w ogrodzie przy szpitalu Lebiody.
Nie wiem, czy to widzieliście, ale jeżeli przewiniecie trochę do tyłu, to zobaczycie taką fajną, lewitującą gruszkę. Nie wiem, jakaś magia? To jakiś czarodziej jest? Chyba nie, po prostu jakiś bóg. Ale całkiem fajny efekt, mogę powiedzieć. No a teraz to co? Chyba mu powinniśmy się udać do tego ogrodnika, o którym wspominał nam hazardzista. O, i pierwszy dzień w zimie. Fuck yeah! W końcu zobaczę Wyzimę w pełnej okazałości. Chociaż nie wiem, czy to jest jakieś tam fajne miasto, przynajmniej ta dzielnica. E, tak czy siak jeszcze powinniśmy się udać do grabarza, odebrać nagrodę za zabicie sześciu psów, bezpańskich psów dla ścisłości. Jeżeli dobrze się orientuję, jeżeli dobrze pamiętam, to będzie on od nas chciał sześć yy, wine, kub, no, sześć gówien psa, o! Słoików gówien psa, nie wiem po co mu to, ale mniejsza o to. Grabarz to grabarz.
Cmentarz miejski. Masa roboty dla Wiedźmina.
Tak, wiemy, Geralt pali się do roboty, ale mnie to na razie nie interesuje. Nie będę wchodził na cmentarz, bo się boję. Gadajmy z grabarzem.
O, klient. Jaka ma być? Sosnowa, dębowa? Może jakiś cieszący oko kurhanik albo cała krypta? No niech spojrzę. Z pięć łokci trzeba liczyć na szerokość.
Ale o co chodzi?
No jak to? A po co się przychodzi do grabarza? Chyba nie po to, żeby kupić mleko. Toć pytam, kogo chowasz, wymiary jakie. Nie martw się, drogo nie wezmę.
Nie chcę żadnej trumny. Przyszedłem po co innego.
A nie widzisz, że mam robotę? A poza tym, nie chcesz trumny? Każdemu się kiedyś przyda. Lepiej pomyśleć zawczasu. Mów, o co ci idzie.
Ja w sprawie ogłoszenia.
Słucham.
Przyniosłem sześć garnków psiego sadła.
Eee, rozmnożyły się te kundle ostatnio. A sadło przyda się do konserwowania drewna na trumny. <laughs> O, oto twoja zapłata.
Bywaj.
Super, czyli używasz y, psiego sadła do konserwo- konserwowania drewna na trumny. No to jest dosyć poręczny sposób. I opłacalny. Hm. Dobrze, nie wnikam w to. Co to jakiś... Nie wiem, nie wnikam. E, tak czy siak teraz powinniśmy się udać chyba do ogrodnika obok szpitala Lebiody, jeżeli dobrze się orientuję. To jakiś biedny chłopiec na zielono się podświetla.
O rany, ale dziwadło!
A ty co, co? Jakiś masz czepek na głowie? Normalnie nie odzywaj się, nie odzywam się do ciebie, obraziłem się. Dobrze. E, swoją drogą fajnie wygląda ta zima w dzień. W nocy trochę tak dziwnie, ale w dzień to całkiem przyzwoicie, mogę wam powiedzieć. E, dobrze, gadajmy teraz z panem ogrodnikiem.
Szpitalny ogród potrzebuje wiele uczucia.
Chyba lubisz to, co robisz.
Lubię? Ja kocham rośliny i nie chwaląc się znam je bardzo dobrze. Całe życie tylko rozlewałem krew. Teraz mam szansę na spokój.
Rozlewałeś krew?
Nie jestem z tego dumny. Przez długi czas byłem najemnikiem. Musiałem jakoś zarabiać na chleb. Teraz jest inaczej. Ustatkowałem się i jestem szczęśliwy.
Prześlicznie. Bardziej jednak interesują mnie miecze. Srebrne.
Ech, wiedziałem, że ktoś z was się kiedyś tym zainteresuje.
Przegrałeś go w kości, prawda?
Byłem pewien, że wygram. Absolutnie. Uważaj na tego szulera, jest bardzo dobry.
Do rzeczy. Skąd miałeś miecz?
Pięć lat temu, niedaleko stąd, pod miastem Brenna, doszło do wielkiej bitwy.
Krótko mówiąc, nasi dali Nilfgaardczykom popalić. Dzięki temu nie jesteśmy jeszcze prowincją cesarstwa.
Czyli zdobyłeś ten miecz podczas bitwy?
Tak, miał go przy sobie Wiedźmin Coen. Poznałem go na wojnie, chłop na schwał, rębajło jakich mało, tylko jakiś taki małomówny.
Jak większość z nas.
Obiecałem przekazać miecz innemu napotkanemu Wiedźminowi. Bełkotał coś o zębach, przeznaczeniu. Jedyny, którego znam, co śmiał się z własnej śmierci.
I przegrałeś go w karty.
Przez pięć lat trzymałem go w ukryciu. Straciłem już nadzieję, że spotkam któregoś z was. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, Coena widziała też panienka Shani, ta sama, co teraz w szpitalu urzęduje.
Dziękuję za pomoc.
Powodzenia na szlaku!
No dobrze. E, jeżeli ktoś czytał książkę, to mniej więcej kojarzy sytuację.
Bywaj.
E, ja chyba też nie wiem dokładnie, ale chyba Shani to była wtedy. Mniejsza o to, e, podczas e, Wielkiej Wojny z Nilfgaardczykami nasza chyba przyjaciółka Shani i jeszcze inna kapłanka z świątyni Melitele pomagały gnomowi podczas... Dobrze, teraz to kończymy, pogadajmy pierw z Vincentem.
Jak poszło w magazynie po moim wyjściu?
Szybko.
Dobrze. Nie wracajmy do tego. Przyznaję, że miałem nadzieję na znacznie więcej, ale cóż, zawsze kilku bandziorów mniej.
Nie próbuj mnie więcej wykorzystywać. Nie jestem mścicielem niewinnych ofiar.
Wierz mi, nie miałem wyboru. Ale masz moje słowo, że to się już nie powtórzy. Co do śledztwa, rozumiem, że sam zamierzasz je dalej ciągnąć.
Nie mam wyboru.
Dostałem rozkazy z samej góry. Nie mogę ci pomagać, mam związane ręce, ale nie będę przeszkadzał. Jeśli się czegoś dowiesz, chętnie posłucham.
E, dobrze.
Bywaj.
Dzięki. No i wracając do tego, do Shani i do tej jej koleżanki, tak. E, pomagały one... O, Zoltan co on tu robi, mniejsza o to. E, pomagały one gnomowi, jakiemuś tam medykowi, e, podczas e, wielkiej bitwy z Nilfgaardczykami. E, I tam, jeżeli się no dobrze orientuję, chyba to było tam. E, na stół przywieziono również Wiedźmina. E, umarł im tam od razu on, ale Shani wzięła go za Geralda i coś tam chyba było takiego, że omniemała, że coś tam płakała, płakała, a potem się zorientowała, że to nie Geralt, wszyscy byli szczęśliwi, takie małe streszczenie. Ale nie było żadnego, nie było żadnej wzmianki o srebrnym mieczu, więc nie wiem, co z tym mieczem się stało. E, pan Vivaldi.
Czego?
Witaj, krasnoludzie.
Od razu krasnoludzie. Od pierwszego słowa segregacja rasowa.
Jak mam się do ciebie zwracać?
Jesteś taki jak wszyscy, jak to całe cholerne miasto. Wyzima. Wszystko dla ludzi, nic dla nas.
Nie jestem mieszkańcem Wyzimy ani człowiekiem.
Kim w takim razie jesteś?
Jestem Wiedźminem, mutantem.
A, to przepraszam. Sądziłem, że jednym z tych wyzimskich sukinsynów. Nazywam się Golan Vivaldi. Mój szacowny kuzyn z Novigradu, Wim Vivaldi, miał okazję poznać Wiedźmina. Ponoć zajmował się windykacją.
Jestem Geralt. Miło cię poznać. Nie zajmuję się długami.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Prowadzę śledztwo. A konkretnie szukam przywódcy pewnej organizacji.
I ponieważ jestem krasnoludem, wydaje ci się podejrzany.
Podejrzanych jest kilku, nie tylko krasnoludy.
O co ci chodzi?
Chcę, żebyś wiedział, że mam cię na oku.
Przyjdź do mnie, jak będziesz miał bardziej konkretne zarzuty.
Vivaldi, chcę pogadać o salamandrze.
O co ci chodzi?
Przelew za magistra wyszedł z twojego banku.
Nie wiesz nawet, Wiedźminie, jak mnie uraziłeś tym pomówieniem.
Ale
Na ten bank pracowały pokolenia Vivaldich. Nie sugeruj nawet, że te pieniądze służą przestępcom. Wyjdź!
wierzę ci. Ponieważ opieramy się tylko na podejrzeniach, że jesteś czysty. Na razie.
Cieszę się, że odrzuciłeś te śmieszne uprzedzenia rasowe i spojrzałeś prawdzie w oczy. Jak się dowiesz, powiedz, kto za tym stoi. Jestem ciekawy, co to za szuja.
E, Okej, czyli z Vivaldim więc nie pogadamy. E, no i teraz udamy się do Karlsteina. Tego alchemika, którego spotkaliśmy również w pierwszym rozdziale Wiedźmina. E, tu jest dom pana Karlsteina, nie wiem, co tu robi dziwka pod jego domem, ale... No wiecie. Tak czy siak, gadamy z panem Karlsteinem, jeżeli dobrze się orientuję, to nie powinniśmy go urazić.
Nareszcie jakiś śmiałek odpowiedział na moje ogłoszenie i to sam Wiedźmin Geralt.
Znowu się spotykamy.
Znów potrzebuję twojej pomocy.
W czym?
Sprawa jest poważna. Natrafiłem na odkrycie, które może się okazać kamieniem milowym w rozwoju alchemii. Na dodatek związane z twoją profesją.
Chętnie posłucham.
Hmm... Hmm... Przepraszam, zamyśliłem się.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Masz dla mnie szpik alguli?
Nie, chodzi mi o krew guli.
Mm, a tak, to jeszcze z przedmieścia, prawda? Nieważne. Masz ją?
Tak, oto ona, proszę bardzo.
Tak, oto ona.
Hmm, w zasadzie już jej nie potrzebuję. Ale niech będzie, kupię sobie na zapas.
E, ale panie Kalsztyn, ja z panem jeszcze nie skończyłem rozmowy.
Hmm, hmm, przepraszam, zamyśliłem się.
Tak, ty się zawsze zamyślać, człowieku, myśl o czym ty w ogóle myślisz.
Chciałeś mi dać zlecenie.
Wiedźminie, masz szansę mi pomóc w dokończeniu dzieła mojego życia. Na bagnach przy starej Wyzimie, ukryta w lesie, stoi tajemnicza wieża.
Znam tę bajkę. Na najwyższym piętrze królewna, niżej smok. Dziękuję, nie skorzystam.
Nie przerywaj mi, proszę. Tej opowieści trzeba wysłuchać w skupieniu. Legenda głosi, że wieża została zbudowana przez pewnego maga, alchemika. Żadnych księżniczek, żadnych smoków.
Gdzie tu zlecenie dla Wiedźmina?
Mag umarł dawno temu. Wieża popadła w zapomnienie. Zawarta w niej moc wymknęła się spod kontroli. Ściąga i deformuje stworzenia w okolicy.
W skrócie rodzi potwory.
Dokładnie. Chcę zbadać to źródło, Wiedźminie, i napisać o tym rozprawę naukową, która z pewnością rozsławi moje imię. Posiądę tajemnicę maga ukryte we wieży przez lata. Niestety wieża została zamknięta. Płacę okrągłe tysiąc orenów za dostęp do niej.
Mm, dobra, zgódźmy się, czemu nie?
Ładna sumka. Coś mi jednak mówi, że zadanie jest trudniejsze niż się zdaje. Zobaczę, co się da zrobić.
Gdyby było łatwe, nie zatrudniałbym Wiedźmina. I to za taką sumę. Włamanie się do pracowni potężnego alchemika to złożona sprawa. Dlatego najpierw potrzebujemy dokładnych informacji o wieży.
Gdzie mam ich szukać?
W legendach, opowieściach starych ludzi oraz mieszkańców bagien, ale przede wszystkim w księgach. Na wiedzy zapisanej najbardziej można polegać.
Masz na myśli jakieś konkretne tytuły?
No cóż, nie obejdziemy się bez Bram Tajemnicy Ransanta Alvaro oraz starożytnego traktatu alchemicznego Ein Sofaur. Wiem o jednym egzemplarzu Bram Tajemnicy, który posiadał jakiś krasnolud. Druga księga, notabene autorstwa anonimowego gnoma, zaginęła dawno temu. Trudno będzie ją znaleźć. Przy okazji przetestujesz mój najnowszy wynalazek. Kryształ sprzężony z miejscami mocy i moją pracownią umożliwi ci teleportację, czyli rozbicie tej istoty na miliardy malutkich cząsteczek, które podróżując poza krzywą czasoprzestrzeni.
Przeniesie mnie w całości do twojej pracowni, tak?
Taką mam nadzieję. Wprawdzie istnieje prawdopodobieństwo błędu, ale znikome. A może jednak Rubedo będzie lepsze?
Aha, czyli otrzymaliśmy pierw mm, kamień teleportacyjny do pana Karsteina, no super.
Średniej mocy. To tylko weźmy. Mm, to dziękuję. Skąd ty w ogóle masz sztylet? Nie wnikam. Może jakiś tajny, tajnym agentem jesteś? E, beczka, miód. Po co mi ten miód? What the hell? Dobrze, wyjdźmy stąd. I teraz tak, chcę sprawdzić dwie... E, dwa, dwie, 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 dwa... No! Dwie wersje, bym to powiedział. Coś z Vivaldim? O! O tym właśnie mówiłem.
Geralt.
Co się dzieje?
Aresztujemy go za współpracę z terrorystami.
Nie wygląda na bojownika Scoia'tael.
Jego bratanek był w komandzie, które złapali zakonnicy. To ta banda, która wyrżnęła osadę pod Wyzimą. Nie przyznali się, ale my swoje wiemy.
To pomyłka. Mój bratanek jest młody, głupi, ale nie jest mordercą.
Był. Już wisi. Zanim zdechł, przyznał, że się z tobą kontaktował. Karle zawszony. Dobrze, że udało się ich wyłapać, zanim położyli łapska na tym transporcie broni. Haren był prawdziwym patriotą. Wciągnął ich w pułapkę, ale przypłacił to życiem. Idziemy. Zbieraj się, Vivaldi. W lożku będziesz miał dużo czasu na żałobę.
Nie chciałem mieszać się w interesy Havekara i Scoia'tael. Młodzi głupcy nie dali mi wyboru. Haren przestraszył się odwetu wiewiórek. Sprzedał całe komando. Myślał, że zapewni sobie bezpieczeństwo i zgarnie nagrodę. Teraz młodzi nieludzie nakarmią kruki i wrony. Prawdziwych zwycięzców tego konfliktu. Bo przecież znajdzie się ktoś, kto pomści młodzież walczącą o wolność. Ktoś wykorzysta tę śmierć, oczywiście w imię słusznej, sprawiedliwej zemsty. Tylko padlinożercy będą tłuści i syci. Kruki i wrony.
Okej, czyli naszego Vivaldiego aresztowali. A my mamy pewnie go jak zwykle wyciągnąć z tego pierdra. Mniejsza o to, szukamy krasnoluda, pogadam z tobą.
Nie mogę się już doczekać walki.
Potrzebuję mieczy wykuć.
Najlepszym moim przyjacielem w tym mieście jest gorzałka.
O! Why? Czemu, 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 czemu? Drzwi do domu to kowala, może tutaj? Dom kowala. Może tutaj jest ten krasnolud? O! U ciebie wykuję miecz.
Powitać.
Jesteś po...
Ano jest?
Tak, dobrze, omijmy to.
Pokaż.
Nie mo...
Bywaj.
Czemu nie możesz?
Pokaż mi...
Nie mogę, bo nie wydaje mi się, co by was ktoś wcześniej rekomendował.
Bywaj.
Aha, dobrze, a to mamy wykonać pierw, pierw questa u Vivaldiego, czyli wyciągnąć go z pierdra. I wtedy oni będą mogli nam e, wykuć nowy miecz. Fajnie. Czyli udajmy się teraz znowu do lożku.
Sam nie wiem, ale ci kapłani są bardzo przerażająco podobni do wielebnego. No, mają takie same modele, tylko inną osobowość. No cóż, zdarza się, jak mówiłem, C D Projekt Red nie starało się w Wiedźminie pierwszym nad modelami postaci, ale już w Wiedźminie drugim to naprawili. Eee, ale co ja się będę udzielał? Eee, z Zoltanem kiedy indziej pogadamy? Kiedy indziej. Schodzimy do rożku. Ten odcinek w ogóle będzie trochę długi. Już nawet chyba czterdzieści minut, jeżeli dobrze się orientuję. Eee, pogadajmy z panem Siemką.
Mogę porozmawiać z Vivaldim?
Nie ma mowy. Aresztowany za kontakty ze Scoia'tael. To polityczna sprawa, nie mieszaj się do tego.
Nie pieprz, to tylko stary krasnolud.
Co się tak za nim wstawiasz?
Mam do niego interes.
Mnie wszystko jedno. Zapłacisz dwie stówy kaucji, to go wypuszczę.
Dobrze, wyjdziemy nawet na zero.
Oto pieniądze.
Bo dostaliśmy ostatnio tyle kasy od Karsteina i innych głupków. Panie Vivaldi, pogadamy z panem? <laughs> I live.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Masz może bramę tajemnicy?
Mam to resztki mojej kolekcji. Jeśli chcesz, oddam ci ją.
Za ile?
Nie obrażaj mnie, wyciągnąłeś mnie z więzienia. To prezent, bierz i nie marudź.
Okej, świetnie. Mm.
Bywaj.
Więc teraz chyba będziemy mogli wykuć w końcu ten miecz. Dostaliśmy aż dwie księgi? Hmm. Czekajcie, zobaczmy to. Jeżeli będą dwie, to będzie... Oh yeah, dwie księgi. I love it. No i teraz sprawdźmy, czy będziemy mogli wykluć ten mieczyk u pana Kowala. Jeżeli nie będziemy mogli, to będzie wielki jeden wielki fail. Sam nie wiem czemu, ale dowiem się to między odcinkami, jeżeli nie będziemy mogli tego wykuć. I ten miecz wykuję. A, nie tędy, nie tędy, nie tędy, za długa droga. Tędy? Też nie. Tędy. Jak w mordę strzelił, jak to mówiłem. Eee, bym, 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 półelfka. E, tam. Panie Kowalu, potrzebuję pana pomocy. Wykuje mi pan miecz, czy też się pan na mnie obrazi?
Pokaż.
Nie mogę.
No.
Bywaj.
Jak to się nikt za mną nie rekomendował, a Vivaldi? Wciągnąłem go z pierdra, a ty co, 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 co? Dupa, nie pstro. Dobrze, wiem o tym wszystkim. Karlstein, no to to mniejsza od Vincenta Meisa też mniejsza. E, no dobrze, to jest koniec tego odcinka. Jeżeli się podobało, subskrybujcie, oceniajcie, no i polecajcie. W następnym odcinku idziemy do Shani, gadamy z nią na temat tego miecza i wykonujemy inne questy, tak więc następnego odcinka i do zobaczenia.